Witam serdecznie na stoisku firmy Peter Renz, która już od 30 lat na rynku polskim jest przedstawicielem i serwisem niemieckiego koncernu ZF Friedrichshafen AG. Produkty ZF, jak skrzynie biegów, osie, tylne mosty, przekładnie kierownicze i napędy elektryczne możemy znaleźć niemalże w wszystkich pojazdach komunikacji miejskiej. Pierwsze pojazdy z automatami ZF pojawili się w 1989 roku w Warszawie. To był początek nowej ery, który doprowadził do ponad 5000 automatycznych skrzyń biegów ZF na naszych drogach. Teraz wyzwaniem dla naszej firmy są napędy elektryczne, które otwierają nowy okres w historii pojazdów transportu publicznego. Firma nasza to przedsiębiorstwo rodzinne i takim pozostaje. Po 30 latach mój ojciec Peter Renz przekazał ster firmy w moje ręce. Kontynuując to dzieło, mam nadzieję, że nasza firma, jak i produkty ZF będą nadal powodowały dalszy rozwój komunikacji miejskiej.